Hej, to ja i witam was dzisiaj w kolejnej reakcji na zwiastun na tym kanale. I wiem, że już od prawie pół roku nie było żadnych reakcji na zwiastuny na moim kanale, ale nie wychodziło ostatnio nic ciekawego, nic, co by mnie zainteresowało, żadna animacja nie miała ciekawych zwiastunów, a właściwie nie było żadnych animacji, które by mnie jeszcze jakoś tak zainteresowały, żebym mogła zrobić ciekawą reakcję. A jednak ostatnio właściwie wczoraj, 3 dni temu, ale kilka dni temu wyszedł zwiastun nowej animacji Pixara, czyli Luca, o której ja już wspominałam kilka miesięcy temu na tym kanale, ale po pierwsze teraz wyszedł ten oficjalny zwiastun, ten właśnie taki prawdziwy, bo tutaj jest jeszcze teaser trailer, ale tam ogólnie to jest tylko taka zapowiedź, a to jest pierwszy pełnoprawny zwiastun. A tak naprawdę, a po drugie, tak naprawdę w filmiku o zapowiedziach mówiłam, że Luca będzie to film o chłopcu, który wyjeżdża razem ze swoim tatą na Rivierę Włoską, gdzie poznaje nowego przyjaciela, a okazuje się, że tak naprawdę nie wiem dlaczego, ale pomysł na tą fabułę od tych 6 miesięcy całkowicie się zmienił. Ponieważ teraz to nie jest film o ludziach tak naprawdę, to nie jest film o żadnej wycieczce z tatą na Rivierę Włoską, tylko teraz poznaliśmy prawdziwą fabułę tego filmu, obecną, bo chyba tamta została jednak zmieniona na tą obecną i opowiada to właśnie o dwójce przyjaciół, którzy są stworami morskimi i żyją w wodach Riviery Włoskiej, czyli we Włoszech. No i właśnie są oni ostrzegani przez swoich rodziców, że ludzie są źli, ludzie są okrutni i nie wolno się do nich zbliżać. Coś jak Mała Syrenka, tylko że w wersji takiej bardziej chłopięcej, że tak powiem. No i właśnie, ale jednak Luca i Alberto postanawiają wypłynąć na powierzchnię, właśnie postanawiają poznać ten ludzki świat i przy okazji zaprzyjaźniają się z osieroconą dziewczynką o imieniu Julia. Jednak właśnie jak wynika ze zwiastuna, który za chwilę wam pokażę, muszą oni ukrywać swoją tożsamość, aby nikt nie rozpoznał, że nie są oni ludźmi. I tutaj mamy ten pierwszy zwiastun z Disney Plus. I to oczywiście na oficjalnym kanale Pixara. I oglądamy teraz.
Quanta fretta, ma dove corri?
I pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to... Przepraszam, że tak szybko pauzuję, ale to jest takie piękne. W ogóle jeszcze chyba nigdy nie widziałam tak realistycznie przedstawionej wody w filmie Pixara czy Disneya. Nawet w Vaianie ta woda była bardziej taka bajkowa, taka bardziej animacyjna. A tutaj to naprawdę wygląda jak prawdziwe i nawet jak patrzę na te kadry, no to mogę łatwo sobie wyobrazić ten świat pod wodą, w którym żyją Luca i Alberto. I to jest naprawdę piękne, jeszcze ten klimat, że to wszystko dzieje się we Włoszech. A jeśli ktoś zna mnie bliżej, to pewnie wie, że ja uwielbiam, wręcz kocham klimaty włoskie, takie śródziemnomorskie. A więc to w tym filmie jest według mnie jak najbardziej na plus.
Dove vai?
Se ci ascolti per un momento capirai. Lui è il gatto.
Włączę jeszcze napisy, żebyście mogli... Bo jeszcze tego zwiastuna nie ma z polskim dubbingiem niestety. Coś ostatnio z tymi polskimi dubbingami coś się złego dzieje u Disneya, bo najpierw Mita Frozen Tale nie dało się obejrzeć z polskim dubbingiem. Teraz Luca nie ma jeszcze polskiego zwiastuna, podczas gdy one wychodzą jednocześnie, ale mniejsza i oglądamy dalej. Ale to mnie naprawdę jeszcze powiem, że smuci, że tak naprawdę filmy dotychczas nie ostatnie te krótkometrażówki filmy Disneya bardzo późno dostają swoje polskie wersje i można je po polsku obejrzeć.
Ed io la volpe, stiamo in società.
Wow, Luca. That was hard to watch. You, coming?
Di noi ti puoi fidare.
I tutaj właśnie widzieliśmy pierwszą scenę, kiedy Luca próbował się przedostać na powierzchnię. Przy okazji szło to mu bardzo trudno. Ale jego przyjaciel, czyli Alberto, nie był do tego za bardzo przekonany, ale jednak pozwolił swojemu przyjacielowi wypłynąć na powierzchnię. No i właśnie tutaj widzieliśmy scenę, jak Luca po raz pierwszy widzi powierzchnię. I po prostu ta woda na powierzchni wygląda nawet lepiej niż pod powierzchnią. Serio. To jest naprawdę piękne. I jeszcze te kamienie w tle. I to niebo, naprawdę. Animacje z roku na rok są coraz lepsze. Mówię wam.
Fidare.
We do not go anywhere near the surface. Got it?
I widać tutaj, że mama Luki, która tutaj widać, że nazywa się Daniela,
Anywhere near the surface.
no to właśnie nie pozwala mu wychodzić na powierzchnię. I co do tego wątku, to zauważyłam, że teraz bardzo dużo ludzi na takich portalach jak DeviantArt albo Instagram, głównie na takich artystycznych portalach, bardzo dużo ludzi wymyśliło nowy paring, nowy ship, czyli właśnie Luca i Arielka z Małej Syrenki. No i powiem, że naprawdę widać podobieństwa między tymi dwoma wątkami. Nawet tutaj Daniela wydaje się być taką tutejszą wersją w Luce Króla Trytona z Małej Syrenki, ponieważ też ma uprzedzenie do ludzi. Ciekawe, czy to będzie wyjaśnione. Bo jakby co, to w Małej Syrence 3 było wyjaśnione, dlaczego król Tryton tak bardzo nienawidził ludzi. A tutaj może też to będzie wyjaśnione. Zobaczymy.
Got it?
Everything good is above the surface. Walking.
I tutaj widzimy kolejne nawiązanie do Małej Syrenki, czyli Luka, który właśnie próbuje nauczyć się chodzić, no ponieważ on był stworem morskim i pod wodą mu i na razie tylko pływał, tutaj próbuje się nauczyć chodzić. No i to do złudzenia przypomina scenę, jak Ariel w Małej Syrence wyszła na ląd. W ogóle to, ile tutaj jest nawiązań do Małej Syrenki, no to liczba tych nawiązań jest <laughs> zadziwiająca, ale mam szczerą nadzieję, że to nie będzie Pixarowa kopia Małej Syrenki, tylko to będzie nowa, świeża, oryginalna historia.
Air.
The sky, clouds, the sun. Whoa, don't look at it. Just kidding. Definitely look at it.
Have you ever gone to the human town?
Yeah.
Tutaj właśnie Luca i Alberto się przebierają. I tak mnie zastanawia, skąd tak naprawdę Alberto miał ludzkie ubrania. Przecież było pokazane, że on wyszedł z Luką na powierzchnię już w tym samym czasie, bo Luca jeszcze ma takie spodenki zrobione z wodorostów, a Alberto już jest w pełni ubrany i nie wiem tak naprawdę dlaczego, ale
Whoa, don't look at it.
powiem,
Just kidding. Definitely look at it.
że Luca jako człowiek wygląda naprawdę przesłodko.
Have you ever gone to the human town?
Zobaczcie na te jego loczki, na te jego oczka. Naprawdę Luca w wersji ludzkiej wygląda dużo lepiej niż w wersji morskiej, według mnie. Chociaż w wersji morskiej naprawdę miał taki unikalny design, czyli wygląd i to mi się naprawdę podoba. Ale jako człowiek z tymi swoimi loczkami jest naprawdę przeuroczy. Naprawdę.
I'm kind of an expert.
No i tutaj mam do zauważenia jedną rzecz, ponieważ już oglądałam troszeczkę tego zwiastuna wcześniej i w chwili, gdy Luca i Alberto wchodzą do ludzkiego miasta, w ogóle ta scena tutaj, jak się ją zatrzyma, to wygląda trochę dziwacznie, ale mniejsza, no to podoba mi się, że jest tam tak dużo nawiązań do włoskiego języka. Bo Luca jakby co dzieje się we Włoszech, a jak na przykład jakiś film dzieje się w innym kraju, przykładowo jak to jest na przykład Paryż albo Włochy, na przykład film Disney albo Pixar, to podoba mi się, że na przykład twórcy wplatają tam takie włoskie słowa, żeby jakoś tą kulturę w miarę realistycznie przedstawić. No i podoba mi się, że jednak tutaj są wplatane takie słowa jak silenzio, ciao i tak dalej. I to mi się naprawdę, naprawdę podoba. Szanuję twórców z Pixara za to, że nie zrobili wszystkich dialogów po angielsku, tylko jednak próbowali wejść głębiej, wgryźć się w tą kulturę. No i właśnie uczynić film Luca bardziej realistycznym.
Hey, little help! Impresari!
O, i tutaj Luca popisał się swoimi umiejętnościami.
Someone got lucky today. Hmm?
No ja się tutaj zastanawiam, jak on właściwie kopnął tą piłkę.
Someone got lucky today.
Już zauważyłam dwa absurdy.
Hmm?
Ten z tą koszulką z Alberto.
I z tym, że Luca pomimo, że cały czas żył w wodzie, to jednak umie kopać piłkę. Choć tak naprawdę to może mieć swoje logiczne podłoże, jak to się mówi, ponieważ Luca mógł po prostu pływać w wodzie i tak sobie wyćwiczyć nogi i jak wyszedł na ląd, to już umiał kopać piłkę. No i to ma naprawdę sens, jeśli w morzu miał takie giętkie ciało, no to jego ciało ludzkie także może być giętkie i dlatego mógł kopnąć tą piłkę. Ale nie będę się czepiać tych absurdów, chociaż one tu są, oglądamy dalej.
Hey, leave them alone.
I tutaj pojawia się Julia.
Hop on.
Go start a club for losers!
My name is Giulia Marcovaldo. We underdogs have to look out for each other.
What's under the dogs?
No i tak mnie zastanawia, że tutaj Julia należy do takiego stowarzyszenia. Właściwie nie wiem, czy to jest stowarzyszenie, ale grupy, która nazywa się Underdog, z polskiej wersji Leszcze, z tego co wiem, bo to było w pierwszym tym teaserze, w tym pierwszej zapowiedzi, która nie była naprawdę zwiastuna. Ja się tak zastanawiam, czy Julia po prostu nie ma rodziców, bo właśnie tak wynikało z tego pierwszego zwiastuna, że tak naprawdę te dzieciaki, ta grupa dzieci, do których należy Julia, a właściwie ona chyba tam nie ma przyjaciół, ona jest sama, no to przyjmijmy, że ta grupa tych dzieci mieszkających we Włoszech, które nie mają rodziców, to są właśnie te underdogs, czyli leszcze, do których właśnie należy ta Julia. No i to jest naprawdę ciekawy aspekt i zastanawiam się, czy ona ma rodziców, czy jednak ich nie ma. W ogóle ten film jest pełen tajemnic i na razie zapowiada się bardzo dobrze.
Underdogs have to look out for each other.
What's under the dogs?
I ogólnie ta panorama jest taka piękna, zobaczcie.
The dogs.
To niebo, ta woda, te światła, to jest naprawdę piękne. Aż mi się przypomniało, jak w dzieciństwie przez 5 lat jeździłam na wakacje do Bibione. Ciekawostka o mnie, że byłam w Bibione w dzieciństwie 5 razy. No i tam jest tak pięknie i to zostało nawet to świetnie odwzorowane, bo z tego co wiem, Bibione nie jest na Rivierze Włoskiej, gdzie się dzieje akcja Luki, ale tutaj to wygląda naprawdę świetnie, naprawdę ślicznie, normalnie. Tak szczerze to nie umiem nawet opisać swoich słów, jaka ta animacja jest dobra.
This is my dad.
What do you think he kills with those?
Uuu.
Anything that swims.
You're like the
I tutaj właśnie mieliśmy taką dość taką jednoznaczną scenę.
Gdzie tata właśnie, to wygląda troszeczkę przerażająco, ale widać właśnie, że tata Julie jest takim jakby rybakiem, czy rzeźnikiem, coś w tym stylu. W każdym razie on tam właśnie robi rybę na kolację, a ponieważ widać, że Luca i Alberto są w pewnym sensie rybami, bo są stworami morskimi, no to oni patrzą na to zdegustowani. I to jest naprawdę świetna scena i naprawdę świetne nawiązanie. I tutaj Luca w połowie się zamienił w morskiego stwora. I to jest takie trochę zabawne, że Luca, widząc tą rybę, wypluł to na Alberto. Naprawdę widać, że jest on wyraźnie zdegustowany tym, że tata Julie jakby zabił przedstawiciela jego gatunku, że tak powiem. No i to jest naprawdę według mnie ciekawe nawiązanie do tego, że Luca i Alberto są morskimi stworami.
Your life is so much cooler than mine. There's a million things you think you can't do.
I ta trawa. W ogóle ten Alberto tu wygląda bardzo śmiesznie, ale w tej scenie widać, że Luca i Alberto zaczynają się powoli przyzwyczajać do ludzkiego życia i robić takie rzeczy, jakie robią ludzkie dzieci w ich wieku, czyli na przykład jeżdżenie na rowerze,
Things you think you can't do. All you need is a chance to try.
robótki ręczne i tak dalej. Wow! I to wygląda naprawdę dobrze. Naprawdę powiem jedno, ten film jest piękny, ten film jest przecudowny i nie tylko według mnie będzie miał ciekawą fabułę, ale też cudowną warstwę graficzną. Naprawdę, popatrzcie na te pola. W ogóle bardzo dużo się zachwytam w tym zwiastunie tą przyrodą, ale jednak powiem, że to jest piękne i zasługuje na pochwałę. Dlaczego on tu jest na układzie planetarnym? Ja się zastanawiam, co tu się będzie działo. Czy to będzie jakiś sen Luki? Czy oni wystrzelą w powietrze na chwilę? Nie wiem, ale tutaj też to wygląda swoją drogą dobrze. Ale ja się zastanawiam, co to jest za scena i kiedy ona się dzieje. Czy to będzie właśnie jakiś sen Luki? Czy właśnie wystrzelą po prostu do góry? Bo tam było pokazane, że oni jeżdżą na rowerach i do góry skaczą.
Do.
Zastanawiam się, co to jest za scena.
Something's fishy with you two.
O, ludzie zaczynają podejrzewać i ten kot też, że Alberto i Luca są morskimi stworami, czyli widać, że nie będzie im tak łatwo w tym ludzkim świecie i według mnie ten fakt, że oni muszą się ukrywać i to, kim naprawdę są, no to dodaje fabule takiego ciekawego klimatu.
This is too dangerous.
Go see us!
I know your problem. You got a Bruno in your head.
A Bruno.
Say, Silenzio Bruno.
Silencio Bruno.
Louder. Silenzio Bruno.
To jest naprawdę zabawna scena, kiedy Luca próbuje się nauczyć włoskich słów i ludzkiego języka, a tak naprawdę tego nie umie, bo nie jest Włochem, ani też człowiekiem od urodzenia. I to trochę mi przypomina scenę z serialu My Little Pony Przyjaźń to Magia z kucyków, kiedy właśnie Rainbow Dash próbowała nauczyć Fluttershy, jak głośno krzyczeć, żeby dopingować ją w zawodach. A Fluttershy tylko mówiła tak jej, jej, a Rainbow Dash jej mówiła, że ma robić głośniej. Nie wiem, czy twórcy widzieli ten odcinek MLP, był to odcinek ponaddźwiękowy boom, ale to mi tak przypomina tą scenę swoją drogą.
Silenzio Bruno.
Silenzio Bruno!
Silenzio Bruno!
Can you still hear him?
Nope, just you!
Good. Now hang on.
Silenzio Bruno!
I tutaj wynika, że ten Silenzio Bruno to jest jakiś okrzyk przed wyskoczeniem. No i nie wiem, czy to jest coś w takim slangu włoskim, ale ciekawe, ciekawe, że oni mają taki okrzyk przed wyskoczeniem.
What's wrong with you, stupido?
You do it now. Just say the thing.
What's wrong with you, stupido?
No i tutaj właśnie mamy informację, że film Luca będzie, bo na początku on miał być w kinach, ale jednak wiemy wszyscy, jaka jest sytuacja w kinach. I dlatego właśnie jaka jest sytuacja w kinach i jaka jest ta sytuacja na świecie i mam nadzieję, że jak Luca trafi na Disney Plus, to Disney Plus wreszcie będzie w Polsce, ponieważ na Disney Inventor Day w zeszłym roku, na tej konferencji, no to ludzie z Disneya wspominali, że Disney Plus będzie w 2021 roku. I ja tak myślę, że może dlatego, że Luca to jest tak jakby taka w miarę duża premiera, no to dostaniemy właśnie na premierę Luki premierę Disney Plus w Polsce. To by było naprawdę świetne. Jeszcze chciałam wspomnieć o tej zabawnej scenie, bo jak wiadomo, musi być zawsze zabawna scena na koniec zwiastuna animacji Disneya, że tak naprawdę Luca i Alberto podsłuchali rozmowę rybaków, którzy mówili stupido, czyli głupku. No i oni myśleli, że to po prostu jest jakieś miłe, miłe określenie, a nie obraźliwe, bo wiadomo, nie byli oni ludźmi, a więc nie znali oni ludzkich powiedzeń. I przez przypadek powiedzieli to starszym paniom.
Stupido!
You do it now. Just say the thing.
What's wrong with you, stupido?
<laughs> No i właśnie powiem właśnie, że Luca według mnie jest filmem, który zapowiada się naprawdę dobrze. Zarówno animacja, jak i fabuła oraz, przepraszam, ogólnie koncept, zamysł na ten film, no to wydają się bardzo, bardzo ciekawe. W ogóle dużo jest tu nawiązań do Małej Syrenki, ale myślę, że to nie będzie taka tania podróba historii Ariel, tylko historia Luki i Alberto będzie naprawdę oryginalna, ciekawa. Ja przynajmniej mam taką nadzieję, że to będzie dobre. A poza tym ta animacja. Ta animacja to jest chyba najlepsza rzecz w tym filmie, bo fabuła to jeszcze bardzo mi przypadła do gustu, uwielbiam takie klimaty i w ogóle uwielbiam też klimat, gdzie bohaterowie mają jakąś tajemnicę i muszą ją ukrywać przed ludźmi. A tutaj właśnie widać, nie dość, że fabuła jest ciekawa, to jeszcze animacja jest bardzo dobra. Ta cała trawa, morze, nawet kamienie i zachód słońca, no to są tak dobrze wyanimowane według mnie. I uwielbiam w tym filmie, a właściwie moje pierwsze wrażenia to uwielbiam, a wręcz kocham w tym filmie wszystko. Fabułę, która będzie na pewno bardzo interesująca i ciekawa, klimat, mój ulubiony, czyli taki śródziemnomorski, ciekawych bohaterów. Szczególnie ciekawą bohaterką wydaje się Julia, bo tak naprawdę nie wiemy, skąd ona pochodzi, czy ma rodziców, ale jednak myślę, że ona będzie najciekawszą postacią w tym filmie, jako przyjaciółka głównych bohaterów. I jeszcze oczywiście animacja. I krótko mówiąc, ten film ma być na Disney Plus już latem, a więc by było, że ten film będzie na Disney Plus już latem, a mianowicie 18 czerwca. Myślę, że jak to rzeczywiście wyjdzie na premierę, to ja to na pewno obejrzę, ponieważ ten film mnie na tyle zaciekawił, że pewnie go obejrzę i będę zadowolona. I okej, jeśli ten filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrypcji, a jeśli nie chcesz przegapić najnowszych powiadomień, to kliknij dzwoneczka i napisz w komentarzu, czy wiedziałeś o istnieniu filmu Luca i czy tak naprawdę po mojej opinii chcesz go sam obejrzeć, bo według mnie to jest naprawdę dobra animacja, ale mogę też poznać Twoją opinię, możesz napisać w komentarzu. Ja chętnie poczytam, a ja się z Wami żegnam i pa! Do następnego filmiku!